Pallotyńska Fundacja Misyjna Salvatti.pl swoją nazwą przywołuje dwie postaci: rzymskiego kapłana Wincentego Pallottiego oraz kupca Jakuba Salvattiego. Obaj żyli w pierwszej połowie XIX wieku. Jakub Salvatti z poświęceniem angażował się w zbieranie funduszy na dobroczynne działania księdza Pallottiego. Fundacja Salvatti.pl podąża jego śladem. Wspiera działalność misyjną Sekretariatu Misyjnego Księży Pallotynów. Ideą fundacji jest pozyskiwanie funduszy nie tylko w kręgach Kościoła, ale również poza nim, by angażować wszystkich ludzi dobrej woli. Organizuje zbiórki w supermarketach. Pojawia się ze swoim stoiskiem na festynach. Zamieszcza ogłoszenia reklamowe w mediach. W ciągu pięcioletniej działalności fundacja wspomagała remont starego klasztoru w Biłochirii na Ukrainie, by zmienił się w przytulny dom dziecka. Wspiera także dom dla dzieci ulicy w Kolumbii, Casa Hogar. Mieszka w nim 23 dzieci, które normalnie nie miałyby szansy na edukację. Czas spędzałyby głównie na ulicy, tak jak Diana, która trafiła do Casa Hogar 5 lat temu. Wychowuje ją tylko babcia, która nie umie pisać ani czytać. Teraz ma szansę zdać egzamin do szkoły średniej. Chce zostać pielęgniarką, by w przyszłości opiekować się swoją babcią. Jednym z najważniejszych zadań fundacji w tej chwili jest wspieranie budowy kościoła i działającego przy nim Centrum Kultury dla Młodzieży na Malowance, dzielnicy Żytomierza na Ukrainie. Na nową świątynię, położoną w centralnym miejscu dzielnicy, z utęsknieniem czeka pani Eugenia. W czasie zimowo-wiosennych roztopów nie udaje jej się docierać na nabożeństwa do obecnej kaplicy na uboczu, bo prowadzi tam nierówna, błotnista droga. W Afryce fundacja koncentruje się na wspieraniu edukacji kleryków. Na ten cel przeznaczy w tym roku środki z 1% podatku, by Afryka się usamodzielniała. Dowodem na to, że pomoc procentuje, jest ksiądz Ignacy Mugobe z Kongo. Ukończył studia w seminarium w Ołtarzewie. Przyjął święcenia kapłańskie i teraz angażuje się w pracę wśród swoich.
Przy fundacji od początku działa wolontariat. To grupa młodych ludzi zaangażowanych w dzieła ewangelizacyjne i społeczne. Do tej pory pracowali z Romami na Słowacji. Na Ukrainie pomagali w prowadzeniu wakacyjnych obozów młodzieżowych. Wyjeżdżali także do Kolumbii, Albanii, Rosji, Gruzji i Rwandy. Ważną gałęzią działalności fundacji jest edukacja globalna i promowanie tematyki misyjnej. W tym celu co miesiąc organizowane są debaty misyjne. Odbywają się one na pierwszym piętrze Centrum Myśli Jana Pawła II. Fundacja współpracuje także ze szkołami, szczególnie w zakresie pomocy Afryce. W tym roku największe zaangażowanie w tym zakresie wykazał Samorządowy Zespół Szkół nr 1 w Opatowie. Uczniowie zorganizowali bożonarodzeniowy kiermasz urozmaicony afrykańskimi zabawami i degustacją kawy, na który zaprosili nauczycieli, rodziców i lokalne władze. A zebrane w ten sposób fundusze przekazali na prenumeratę gazetki Hobe, czyli Witaj, by mali Rwandyjczycy mogli uczyć się czytać. Jednak te wszystkie działania byłyby niemożliwe, gdyby nie nasi współpracownicy i darczyńcy oraz ich otwarte serca.